Możesz przywitać się z odcinkiem, Bartku.
No, Dawid, elo, elo, trzy dwa zero.
I need a weapon.
No, no to zaczynamy mecz na Erangelu.
Gramy kolejną gierkę, kolejny wpierdol.
I jesteśmy na Mansion.
Będzie kolejny wpierdol.
O Bartku, jakbyś nie miał broni, mogę dać ci skara.
<laughs> Będzie kolejny. No, a ja ci mogę dać shotguna. <laughs> Bo no na razie...
<laughs>
Ja, pierwsza broń, którą widziałem tutaj, to shotgun.
To znowu Shotgun Meister.
Tylko shotguna widziałem. Mm.
Ujejej, tu jest ump. Y, tu leży skar.
Marked an enemy's death crate.
No to mogę wziąć. Zaraz pójdę, poczekaj.
E, amunicji, jakbyś chciał, to ci dam.
Tylko sobie tutaj jeszcze zlutuję cały drona.
Bo zabrałem całą amunicję. Kurde, wektor czy ump?
O ja też.
Wektor czy ump?
Na mnie, na mnie Wektor. Co z tego, że łuk nie robi?
Dobra, biorę umpa, a tu masz wektora.
<laughs>
I got supplies.
Ja mam mini Uzi. Ale to jest powiększony magazynek do tego U P A? Do tego Wektora?
Yy, nie widziałem.
Wiesz?
O, kolejna amunicja do umpa, dobra. Bądź co bądź, tam też szukam.
To, no to wezmę para i...
Yy, też tam szukam tego.
To wezmę para i tego, i bizona. I bizona na wyciszonym tłumiku. Mam wyciszony tłumik do bizona.
No ja sam właśnie szukam powiększonego magazynku z, do umpa.
A mam wyciszony tłumik do um. No. A dwie te szkary by w sumie?
Yy, w tym domku, tam gdzie ja byłem.
O, widzę.
Tam trup był.
Widzę, widzę. Dobra, tutaj.
W trupie leży. Zrzuciłem go tam dla ciebie.
No, nie w trupie, tu było koło paliwa jakieś leżało. Tu kolejny szkar.
No, na, na dole przy trupie jest skar, a na schodach z lewej strony jak wchodzisz, albo w prawej, zależy jak weszłeś, jest wektor.
O Boże, dużo. No wiem, już widzę.
Choć moim zdaniem wektor jest lepszy od mikro Uzi.
<laughs> No ale nie, dla mnie Bizon jest najlepszy z ich wszystkich.
A no Bizon tak!
Bizon jest najlepszy. No, Bizon lepszy. No, ja, ja tylko Bizon.
Help!
No nie, Bartku, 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 kurde.
Kurwa.
Nie zauważyłem gościa.
Don't give up. Your teammates can
Kurwa, przyjechali
Dasz,
still recall you.
tu jebane pedofile.
dasz radę, zabijesz ich, masz, masz bizona. Są w tym dużym domku.
Lutuje mnie na pewno jeden. Jeden mnie na pewno lutuje. Bo mnie zabił. Musisz ich zabić. I musisz mnie skrzesić. Bartku, bo mi życie zabiorą.
Ja będę wiedział, kurwa, z której oni idą. Ja nie wiem, kurwa.
Pilnuj schodów. Stój tu w rogu. Mówię, w rogu stój. I pilnuj.
Tu. Czekaj chwilę. Amunicję muszę odpalić.
Ale schowaj się trochę bardziej. Schowaj się bardziej w framudze. Żeby nie było ci aż tak bardzo widać. Ale ty musisz ich widzieć. Pamiętaj o tym.
No widzę, widzę.
Tłumik ściągnij. Więcej damage'a będziesz dawał. Weź strzel z dwa razy. Niech przy... Tłumik i zona ściągnij.
Tak? Dobra. Tu mi ściągnąłem.
Bo więcej obrażeń będziesz dawał.
Dobra.
Musisz ich zabić. Po prostu musisz.
No wiem, ale kurwa oni gdzieś strzelają.
No i...
No jak no? Chłop, nie, no to jest oszustwo, no chłop ma skara, bizona, jeszcze drugi, nie, no i to nie.
Dobra. Widzimy się w następnym meczu. Dobra.
Będzie szybka kolejna.
Kolejny mecz. I kolejna próba. Raz się na Mansion nie udało, to teraz się uda.
Kolejna szybka.
Mam nadzieję, że się uda. <laughs> Ale kurde no. Typa...
Kolejna szybka.
Bartku, ja usłyszałem typa w ostatnim momencie. Wiesz w jakim? Jak miałem dziesięć H P!
No, kiedy do ciebie strzelał. <laughs>
<laughs> Tego zobaczyłem.
Dramat, jebany willa.
No nie, chyba kogoś widziałem.
Kolejny szybki debi? <laughs>
Nawet nie denerwuj mnie. Powiedz ty mi, czy ty masz spadochron ze skinem, czy bez skina?
Ze skinem.
Bo widziałem spadochron bez skina.
No ja mam ze skinem, chyba mam, bo nie wiem czy założyłem, ale chyba zapo- powinienem założyć.
Ja mam coś pobranego skina do spadochrona. Na zawsze.
No to, no ja mam, nie wiecie, nie wiem czy, kurde, chyba może ja nie mam pobranego, ale przecież pobierałem. No to może ja mam niepobranego twojego skina. Mam taką nadzieję, bo jak znowu szybka deduwa, się zdenerwuję. To bez jaj.
Kolejny szybki dezik.
No nie no.
Wektor tutaj jest w tym domu. Kolejny wektorek.
No tak nie może być.
Dajcie bizona. Już wolę bizona. Wolę bizona. Co jest lepsze? Chyber czy Beryl? Beryl czy ta, ta, wiesz ta, ta M P pięć, podobna do M P pięć ta broń.
Yy, ta M P pięć jest lepsza od Kałacha, a Rebel jest lepszy od niej.
No to Beryl. <laughs>
Moim zdaniem.
Tak?
Bo ta M P pięć jest chyba zrobiona w za-, taki zamiennik Kałacha. Bo ona strzela lepiej od Kałacha, ale nie strzela lepiej od Beryla. Bo ona nie ma takiego rozrzutu jak Kałach. Kałacha to strasznie, strasznie rzuca. A jej nie.
Tutaj sprawdzić. Mam pobrany, to chyba ja byłem.
Kurde, tego pistoletu, którego lubię, nie mogę znaleźć.
Chyba ja musiałem być, ale ja mam pobrany, więc chyba u ciebie.
No to że ja nie mam pobranego. No ale kurde, no. Tamten mecz to był fajny, bo miałem e, tego. E, Umpa Lumpa.
Ja miałem bizona. Ja miałem bizona, bizona i Skara.
No ja miałem Umpa Lumpa i Skara, no.
Zajebiste.
Jestem trochę zdenerwowany, no. No ale nie zawsze jest tak, że będzie wygrywać. Musi być tak, że przegrywamy, to nie?
No.
Bądź, bądź co bądź, pro playerami nie jesteśmy.
Wcale, wcale nie jest tylko... Wcale, wcale, wcale nie jest więcej przegrany.
Nie, dużo wygramy.
<laughs>
Znaczy, aż tak bardzo dużo nie. Może chyba, nie wiem, chyba piętnaście może wygranych, może trochę mniej. Top dziesięć mam dużo. I coś tam jeszcze. Ale najważniejsze jest tak, żeby dociągnąć do top dziesięć, a jak się wygra, to się wygra.
Do latania mam. Mam do latania. Mam do latania jak coś.
O, jak nie będziesz chciał, to możesz mi oddać. Chcesz czwórkę? Lunetę?
Nie, bo tak i tak nie mam do żadnej broni, która jest le- taka, którą mogę wziąć. Bo mam Beryla, który z tłumikiem lata jak pojebany i Thompsona, który nie ma Beryla.
Mutant. Masz tu mutanta. Mutant jest dobry.
W mechaniku masz mutanta, jakbyś chciał.
No, ja już poszłem do tych domków dalej. <laughs>
Aha, to ty mnie zostawiłeś? Gnoju ty!
Ale tu mam samochód, mogę do ciebie podjechać.
A tu kogoś słyszałem.
Tego, którego rzuca.
Ja z kałachem jestem, ja tu kogoś słyszałem, ja mam kałacha.
Którego rzuca. <laughs>
Wróżę sobie śmierć. No ale to nie jest ten pistolet, co ja chcę. Kurde, jak ja bym dostał ten pistolet automatyczny, to bym się bardzo cieszył.
Jeszcze ja znalazłem celownik szóstka. No, ale nie mam żadnej snajperki.
Uuu. To możesz mi oddać do M-ki.
No, to by było fajne.
Mam gorszą M-kę.
No, po co no?
Wiktor.
Ja muszę mieć snajperkę.
A dobra, wziąć tego Wiktora, czy nie brać?
Snajpereczkę.
Kurde, nie wiem.
Ja, no właśnie był, u mnie w domku był właśnie. Był chyba jeszcze nie wiem.
Biorę Wiktor... O, o, o. O, ha, ha, dobra. Chyba nie biorę Wiktora.
Ja mam samochód, którego, mamy samochód, którego najbardziej rzuca.
Albo dobra.
Tak myślisz, jaki to jest samochód, którego najbardziej rzuca w grze?
No ten nowy ten, co ten, ten.
<laughs> Dokładnie, dokładnie. Ten, ten, o którym mówiliśmy.
Kurde, deszcz mi pada. Więcej mam zamknięte, dobra.
U mnie wczoraj padło, padał. U mnie cały dzień wczoraj padał. Cały dzień u mnie wczoraj padał.
U mnie, że deszcz lało, kurde, jakieś urwanie chmury czy coś.
No, u mnie padał cały dzień.
Ty, ja ostatnio TikToka oglądałem.
Pada.
Kurde, gościu samochód swój pokazywał. Samochód pełen w dziurach takich. Takie wgniecenia, że masakra. Na całym samochodzie, gościu cały samochód miał pognieciony. A wiesz przez co?
W wiadomościach ludzie przez most nie mogli przychodzić, bo to tyle było wody.
Bo grad padał. Człowieku, jak oglądałem na TikToku filmik, grad padał wielkości piłeczek od e, tenisa. Rozumiesz to?
To, to, to,
Takie wielkie.
Leży jeden.
I typ, i typ miał samochód, pod, był pełny w śladach po tych kulach. Ty, ale żulać, dobra, moja, moja mama zaraz w domu będzie. <laughs> Moja mama nie w domu, co nie? A na mieście jest. A tak leje, że zaraz będzie. Ewentualnie gdzieś się schowa.
No tak. pięćdziesiąt, czterdzieści amunicji mam do, do sto siedemdziesiąt mam do, wiadomo, do Beryla i sto siedemdziesiąt i pięćdziesiąt amunicji dodatkowej. Mam powiększony magazynek do Thompsonika.
No ja mam sto pięćdziesiąt do M-ki. Mam dwieście pięćdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt do umpa i do pistoletu, ale magazynka powiększonego najbardziej potrzebuję do umpa.
I need a side scope.
Mam, mam coś takiego, że no ja potrzebuję
Ja naprawdę bardzo potrzebuję powiększonego magazynka do umpa.
nic. A ja jadę już do siebie, do siebie, do ciebie. Samochodem, tym, którego najbardziej rzuca w grze. I
Coś mi wiadomość wysłał.
Fall back to safe zone.
zakręcić już porzucić.
Kurde, nie to. To, tu. A, to jest.
To jest najbardziej gorszy, jaki może być. Piwa, ma. Taki ten.
Ty byłeś na tych domkach? To tu są?
No byłem już, a tu już tu nic, nic nie ma. Bardziej też byłem. Tu też byłem na lewo. Wszędzie już byłem.
A nie ma tu, nigdzie nie ma tu mi tego magazynka powiększonego?
No nie ma, nie ma.
Psia kość. Ty, no weź, jak nie potrzebujesz, to weź mi szóstkę, daj, ja dam ci czwórkę.
Ja znalazłem w tamtych domkach na lewo tylko.
Masz w bagażniku samochodu. W bagażniku ci położyłem czwórkę.
Uuu.
A daj mi szóstkę.
Dałem już, masz.
A, i masz powiększony magazynek, jak potrzebujesz.
Nie, bo ja już mam. <laughs>
A. Tu możemy zajechać.
Mam do tego i do tego. No to to
Może nikogo tu nie ma.
M dwadzieścia cztery. Kurde, była albo pary. To ładna.
Ale leje. Kurde, magazynek jest, ale nie potrzebuję.
Sekwica. Par. Beryl. Ura. To było? O ja pierdolę. O ja pierdolę.
Co?
Ile mam pieniążków? Poczekaj. Ile mam pieniążków? Ile? No ja pier... powiedzieć ci, ile mi pieniążków brakuje?
Jest. Ile?
Jeden.
To masz.
Wiesz czemu? Powiedzieć ci, czy ja znalazłem?
Proszę, jeden.
Wiesz, czy znalazłem? Znalazłem celownik ósemkę.
A ty cwaniaczku.
Za berylka. Za berylka sobie wezmę.
No to Szona, mogę ci wyrzucić tą czwórkę.
To masz tu dwadzieścia cztery celownik, ten magazynek powiększony.
Dobra, jak coś, to ci rzuciłem celownik czwórkę, bo mi jest potrzebny. No.
Nie, mam szóstkę. E, po, rzuciłem ci celownik, znaczy magazynek powiększony.
No wiem, wziąłem, wziąłem, wziąłem. Strzelał? Ty to ty strzelałeś?
Typa mamy.
Właśnie.
Już go nie ma.
O, to taki Bambi. <laughs> Poszłem na schody, tam na górę, tam. Po tych schodach patrzę, a tu celownik ósemkę wziąłem. Mówię, celownik? Jak? Ty patrzę, ósemka, patrzę, ile mam pieniążków, patrzę, a tu jednego mi brakuje.
Yy, dajemy dyla.
<laughs> No, no, dalej, dajemy, dajemy tego.
Kurde, miałem sobie kupić coś. Dobra, może to coś będzie. Sklep z przecenami. Jest czy nie? Nie ma? Jest! Bo żebym zapomniał. Yy, automat do tej M-ki nie potrzebuję, nie. Yy, tłumik. Tłumik bym potrzebował. Do tej M-ki. Dawaj go. No i możemy jechać. Pewno? Ty yy, masz może yy, niepotrzebny kompensator? Do broni takiej jak U M P?
Nie mam w ogóle. <laughs> Nie no, mam, ale mam do potrzeby.
Dobra. Yy, a, no spoko, to dawaj jedziemy. Mam nawet nowy samochód dla nas.
Szkoda, że nie. Bo chyba tam stał.
Da. Biegniemy, właśnie jedziemy na tego typa.
Mówimy.
Ty się, chłopie, lecz! Latanie jest moje.
Mam jeden H P. Uj, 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 uj. Jeden H P.
I got supplies.
Jeden H P challenge. Już ma pula. O co ci chodzi?
Ono.
O co ci chodzi? Po co on ci?
Powiem tak. Pocisnął pięknie typek.
Ba- bardzo mocno chyba.
Prawie cię zabił.
Nie, chwila. A dobrze się, że położył, dobrze go wykombinował.
<laughs> Ja myślałem, że taki bocik jest, bo tak dziwnie biegł, co nie?
Żeby się położył na
A to kurde zwykły gracz.
prawdziwy film, który dalej miał.
Ty, ja mam to do latania, ja tych worków nie mam, a ty masz?
Nie ma.
Jaka lipa!
Mam też to do latania, ale nie mam worku. <laughs>
Dosłownie nie mam tych tych. Chcesz dużą apteczkę? Mam dwie.
Możesz dać jedną, bo nie mam. Bo użyłem sobie na leczenie. Moje.
Ja zawsze staram się mieć dużą apteczkę i małe. To zawsze to duże jest na wszelki wypadek. A jakbym miał zero, a muszę się szybko uleczyć. Powiększony magazynek. Uuu, większy.
Głeczkę bierzemy. Kujemy w nią. Ciało.
No.
Mamy dwadzieścia cztery, więc na ósemce. Mogliśmy się prawie.
No ja mam akurat gorszą emkę, ale gorsza emka też jest spoko.
To czekaj, gdzieś tutaj strefy. Opłacałoby się pojechać na to tam, no to kurwa po Chinki, <laughs> ale wiem, że to źle się skończy.
Wolę już na ruiny.
Bo w sumie te ruiny w sumie, albo tak pod ruinami, tak. Tam, albo, w, albo wziąć latanie, wziąć latanie, poje, podlecieć tam i podlecieć na jakąś tam na górę jakąś wieżyczkę te ruin.
Ale nie mamy worków.
Podlecieć tam na górę i tam.
Ale może gdzieś będą. Kurde, że zwiedziliśmy całe mężczyzn, jeszcze tam byliśmy w tym tym i że nie ma worków. Kurde, to jest jakieś dziwne. Mamy wszystko, tylko worków nie. O Jezu! Dobrze się odbiliśmy, a nie zatrzymaliśmy się na tym.
I u mnie stanąłeś, ej, u mnie, ej, u mnie stanąłeś przed tym.
Uuu.
U mnie się niewidzialna ściana zepchnęła.
Chłopie, ja się w to wbiłem!
Nie, nie. Nie stałeś, stałeś u mnie przed metr od tego.
Mamy dwadzieścia dwie osoby na, na, na sobie. To znaczy do wyeliminowania jeszcze.
Już.
Jakby tak zabić te wszystkie osoby, o Jezu, było fajnie.
Tego się nikt nie spodziewał. <laughs> Ty dosłownie, jakby ktoś w tych domkach był, to by się nie spodziewał, że ktoś wleci z saltem tutaj, na samochodzie.
Zapominam cały czas, żeby... Czekaj, bo się amunicji tego
Ten, kto by zobaczył to, też miałby takiego mindfucka w głowie, co tu się stało, że nie wiem.
wziąłem sobie... Mam dwie powiększone apteczki, te większe, te, te, te wielkie mam dwie, które wziąłem już teraz.
E, spoko, a ja nie znalazłem e, ani jednego worka.
<laughs>
Nice.
Może na ruiny lecimy. A, no nie wiadomo, że będzie kolejna.
No na ruiny, na ruiny, tylko kurde. No worki są potrzebne.
Ale jak pierwszym raz, za pierwszym razem wjedziesz, to jakoś wieżyczki położysz się i to będzie zajebiście.
Ty, ja wiem gdzie.
Gdzie ci się odnowi?
Ja wiem gdzie.
Na to tutaj chyba. Chyba na to ci chodzi. To ci chodzi. O tą wieżyczkę, czy tam, to tam dalej. Chodzi o to, czy o tamto? Co ci chodzi? Co ci chodzi? O to, tutaj.
Nie, ale dobiegnij do mnie. Wsiądziesz do auta ze mną. Pojedziemy w pewne miejsce.
Dobra. A, dobra.
Szybko. Szybko. To jest szybki mig.
Dobra.
A teraz by tak nic nie walnąć, bo nam samochód się jeszcze przyda. Auto zostajesz tutaj, a ty za mną. Okazji tutaj zajdziemy, może jakiś worek. Nie ma. Kurde mać.
I
Nie potrzebuję tego. Dobra, walić ten worek. Za mną! Nie wiem, czy mi się uda, ale spróbuję. Jest worek jeden, mam. Dobra.
No dobra. No dobra.
Jak dasz radę, na tą wieżyczkę właśnie.
Marked a location.
To na górę? No na to?
Zaznaczyłem cię na tą wieżyczkę obok.
Jakbyśmy tu mogli tak...
Kurwa mać!
Mać.
Eee, sorki za przekleństwo, ale emocje.
Chyba nie jest. Co jest? Ej, czemu?
Bo moja postać durna nie chce wlecieć na górę.
Czemu?
Gdzie ja chcę.
Ja byłem tam na... na ej, ej, słuchaj tego. Ja byłem tam na górze na środku, a mnie teleportowało na dół.
Dobra, pykło.
Wiesz, ty na tamto wchodziłeś.
No, a ty miałeś na to wejść.
Marked a location.
Ja na tamto, no właśnie wchodziłem na to. Ja byłem na środku na niej i mi teleportowało na dół.
Dlatego trzeba powoli. Dobra, mam tyle tego niebieskiego, że dam radę uciec jakby co. Tyle dobrze. Ale już nigdzie nie wlecę. To jest właśnie do dupy. Ja to ostatnio grałem. Powiem ci, że jednego typa, on dosłownie tam biegł, co nie?
No.
Biegł tam,
No.
Marked a
a do niego
<laughs>
location.
zacząłem strzelać, co nie? Potem był tu
Marked a location.
No.
i zabiłem go gdzieś... Chyba tutaj.
Rzut.
Marked a location.
Ale potem jakiś typ mnie odstrzelił.
No, a ja widzę rzut. Rzut.
Ty. Jadą tam. Ktoś tam jedzie. Ktoś tam tam, o.
Rzut.
Marked a location.
Tam ktoś jedzie. A, ale mamy strefę.
No do rzutu chyba.
Połóż się.
Do rzutu chyba będę jechał.
Połóż się. Kładź się, kładź się. Nie kucaj, leż.
Ja patrzę idealnie na rzut.
E, leż, nie kucaj, leż.
Ja patrzę idealnie na rzut. To leżę. Patrzę te domki, które są przy tym rzucie.
Znaczy patrz dookoła, żeby wi- widzieć wszystkich. I żeby ich szybko wystrzelać.
Lesie chyba nas nie ma nikogo tam w tym lesie tu. <laughs> Chyba nikogo nie będzie.
No, ja tam raz grałem. Ja, ja tutaj raz grałem właśnie.
Marked a location.
Ale nie nagrywałem tego, ale na tym właśnie lasku grałem i no i fajnie tam jest nawet. Idziesz na ostatnią żonkę, przepływasz po kolano pod wodą. Do najbliższych kamieni.
No, ale mogą cię... No pod wodą i może się udusić, <laughs> kurwa.
To mogą być.
Marked a location.
Ale nie no, wystarczy chwilę się wynurzać co jakiś czas.
No, i co, typek jak ci widzi, jak kapi się tam sprawdza, to trafi ci hajda i po chuj, i chuj po tobie. No, to jest takie ciężkie.
Nie zawsze, ale zależy kiedy się przechodzi.
O jest typy!
Gdzie?
Typy, typy!
Gdzie?
Typy tu.
Zaznacz!
Marked a location.
Czekaj, tu, tu, tu.
A dobra, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj.
Tu jadą, jadą, tu. Tu jadą. Do tej wieżyczki, do tego kościoła podjechały.
Koleś, kolesie! Tam są.
Marked a location.
A no, wiem.
Eee, nie strzelaj, broń ci Boże. Bo na samej górce są typy.
No wiem.
Ach, kurwa. Dobra, Bartek, y, chodź tu, podnieś mnie.
Ja do ciebie podjeżdżam, kurwa.
No biegnij do mnie.
A.
Szybko.
Kurwa idę. I po tej drugiej stronie tego?
No dawaj tu.
No. Ty do nich strzeliłeś, czy co? Czy sami coś zobaczyli?
Nie przestawaj mnie leczyć. Nie. Typ za tobą.
Thank you.
Typ! Kurde. Bartku, mówiłem, że typ za tobą. Dobra.
O? No, no, ja, ja nie. Jebać to odklejkę mam.
No. Dobra, zostawcie łapkę, suba i komentarz. Na razie.